Ewangeliczny Lewi, czyli Mateusz, to, to taka dziwna postać, ponieważ kiedy Jezus jest tuż obok, kiedy dokonuje cudów, kiedy głosi, kiedy skupia uwagę wszystkich mieszkańców, tą postać Lewiego spotykamy w Komorze Celnej, który jest zajęty pieniędzmi, tym, tą swoją codziennością. I możemy powiedzieć, że to dziwna postawa, ale tak naprawdę jest to postawa, która jest nam w pewnym sensie bliska. Czy my też jesteśmy zajęci swoim własnym życiem, swoimi sprawami? Do tego stopnia często, że nie dostrzegamy obecności Jezusa, który jest tuż obok. Piękne jest to, że to Jezus podejmuje inicjatywę, że to Jezus szuka lewiego i znajduje Go, i wyrywa Go z tego zajmowania się sobą, z tego zakleszczenia się w swoich własnych sprawach, aby Pan Bóg również nas wydobył z takiego nadmiernego skupienia się na naszej codzienności, na tym, co jest tu i teraz. Byśmy potrafili podnieść wzrok, i jak lewi, dostrzec Jezusa, i byśmy potrafili tak jak on pójść za Jezusem i osiągnąć świętość, bo ostatecznie to jest najpiękniejszy, największy cel życia ludzkiego.